Cześć! Wigilijny koszmar. Wcale tak nie musi być. Na pierwszą linię frontu bierzemy piernik, bo piernik to co? To stare ciasto, a samo przysłowie mówi stare jak piernik, czyli ma być dobre, ma być wcześniej przygotowane. Nie, że tej samej nocy co wszystkie rzeczy, absolutnie nie. Zajmijmy się piernikiem wcześniej, 2, 3, 4 tygodnie, zależy od Waszej organizacji. Więc z czego składa się piernik? Piernik to jest przede wszystkim mąka, to jest miód, cukier, przyprawy korzenne, czyli wszystkie korzenie, przyprawa piernikowa, możecie ją kupić gotową. Ja kupuję gotową, ale lubię ją podrasować, odrobinę goździka i gałki muszkatołowej i odrobinę cynamonu. Wtedy będzie bardziej aromatyczny. Co dalej? Dalej to są bakalie. Tutaj absolutnie dowolność. Jak lubisz orzechy, wrzucaj orzechy. Lubisz migdały, wrzucaj migdały. Skórka pomarańczowa to ma być pomarańcz. To ma być pomarańcz, bo pamiętacie, jak kiedyś stało się za pomarańczami przed Wigilią i wtedy jadło się te pomarańcze. Wtedy wszyscy czekaliśmy na te święta, kiedy można będzie pierwszej mandarynki spróbować. U mnie tak zostało. Może teraz, dzisiaj młodzi ludzie nie wiedzą, że pomarańcz to był rarytas. Więc skórka pomarańczowa, migdały, orzechy. Ważne triki, bo dzisiaj mówimy o trikach. Przede wszystkim, jak wymieszamy miód razem z cukrem i będziemy go karmelizować, pamiętajcie, nie możecie tego zrobić tak, że ten miód będzie czarny albo brązowy. Jak będzie czarny, to to weźcie, wyrzućcie, bo już wtedy szkoda jakby waszego zachodu. Najważniejsze jest, żeby to rozpuścić i dodać do naszej mąki przesianej skarmelizowany cukier razem z miodem. Następnie przyprawy oraz mleko z kakao. To mamy wszystko już wymieszane. To jest gorące. Uwaga, amoniak i jajka zostawiamy do momentu, kiedy nasze ciasto wystygnie, bo jajka się zetną, z tego nic nie wyjdzie, amoniak spowoduje, że ciasto eksploduje, a pamiętajcie, że nasze ciasto przynajmniej jeden tydzień musi zostać w lodówce. Musimy je wysezonować, musimy zrobić to, żeby ten piernik po prostu był stary. Jak mamy takie stare ciasto, wkładamy do połowy objętości blaszki. To też jest następna rzecz. Jak wrzucimy w całą blaszkę, to piernik nam wybuchnie i się nie zmieści. Po wyciągnięciu on ma wyglądać tak. Taki piernik, co robimy? Robimy jedną rzecz. Zostawiamy jeszcze na 2, 3, 4 dni po to, żeby on cudownie nam dojrzał. Jak już on dojrzeje, wyjmujemy i przekładamy go różnego rodzaju konfitury. Porzeczkowa, śliwkowa, jagodowa, jaką lubicie. Czekolada? Proszę bardzo. Cukier puder? Proszę bardzo. Dekoracje, migdały, orzechy? Proszę bardzo. Uwaga, to wszystko możecie zrobić 3 dni przed Wigilią. Nie trzeba się stresować w Wigilię.
Tak jak zajęliśmy się piernikiem, tak zajmiemy się następnymi 12 potrawami, bo w naszej tradycji jest 12 potraw. Na Wigilii nie może być mniej. 12, pamiętajcie, a 12 potraw jednego dnia? Masakra. Więc co? Na samym końcu zobaczycie przepis, ale tak naprawdę to nie jest koniec. Koniec to jest wtedy, kiedy polubicie to, zalajkujecie, prześlecie to znajomym, jak zorganizować sobie wieczór wigilijny bez stresu. Zapraszamy do oglądania następnego odcinka. Zajmiemy się pierogami.